Moimi gośćmi jest Maksymilian Wiewiórka i no nie dotarł do nas Józef Bratan, aczkolwiek mamy go na połączeniu telefonicznym.
I puste krzesło. Co?
Siemano, Józef.
Ale fuszerka, ale
Siemano, siemano,
Siema, siema Maksiu.
chujowo, ale chujoza.
przeprosić za swoją niedyspozycyjność mojego przeciwnika i wszystkich widzów.
Ja nie rozumiem w ogóle, co ty mówisz.
Wiesz, że chciałem na wstępie przeprosić za to, że
<laughs>
A.
mnie tu nie ma tam z wami, aczkolwiek nie chciałem lekceważyć mojego przeciwnika i wziąłem się za treningi.
A.
No i skończyło, trenowałem akurat z dwiema siostrami pod warszawskim hotelu, a że były gorące, to i do piątej rano, że trening trwał, kurde, to co, przewiała mnie klimatyzacja hotelowa.
No ale czemu cię tu nie ma?
No mówię, że
<laughs> To co?
przewiało mnie, mam gorączkę, zresztą wysyłałem tam organizatorom, organizator Kaśce wysyłałem.
Chory to ty jesteś, ale na przewlekły brak mózgu chyba.
No to się nie martw.
<laughs>
Dobrze, że ty go nie masz, to przynajmniej nic ci tam, nie żadnych ubytków nie będziesz miał.
Na szczęście ja mam.
Ale żałuję, a naprawdę, ale żałuję tak, że mnie tam nie ma, bo kurde, kurwa.
A nie mogłeś przyjechać? Chory, no założyłbyś maseczkę i tyle, nie? Nie? Co, taki problem przyjechać chory? Ja nieraz byłem chory na konferencji.
No dobra, ale ty byłeś chory, ale ty miałeś katar kolumbijski, wiesz o co chodzi.
Zwłaszcza, że ty jesteś z Warszawy, a nie z... No to właśnie ty przed chwilą opowiedziałeś historię, że to właśnie ty masz teraz kolumbijską chorobę.
A ja walczyłem z dwoma zawodniczkami całą noc. <laughs> Nie, ja miałem z dwoma zawodniczkami, kurwa.
O, z dwoma zawodniczkami na afterze, tak, o 5 rano. No to jest kolumbijska...
Jaki afterze?
No kurwa, o 5 rano to co?
Czyli rozumiem, że trójkąt był grany.
Przygotowania do ciebie.
Trójkąt był grany, Józef.
Słyszysz? Przygotowania do ciebie, kurwa, powinien się cieszyć, że jako jedyny
Ta, przygotowania o 5 rano, kurwa.
Crazy triangle. <laughs>
jesteś jedyną osobą. Ty, a powiedzieć ci taką ciekawostkę co do moich przygotowań. Dzień przed walką z Nowaczkiewiczem, tak naprawdę to w nocy, gdzieś koło piątej właśnie, ta sama historia. Bo on miał w innym hotelu miał pokój, nie? W innym hotelu miał swój ten pokój. I było tak, w ten dzień walki, w nocy o piątej on mnie przyłapał, jak od dupeczki wracałem. <laughs>
Hehe, kurwa, ale śmieszne, od dupeczki wracałeś, kurwa.
Także mówię, że się powinieneś cieszyć, że się przygotowuję i no i co? Macie jakieś pytania?
Jak najbardziej, Józef, ale zanim przejdziemy do pytań, to...
No.
Ale Wiewiór ma rację, moim zdaniem tak szczerze, Józef Bratan powinien przyjechać, nawet jak jest chory, mieszka w Warszawie, gdyby mieszkał na drugim końcu Polski, rozumiem, że nie chciałby, żeby podróż go zmęczyła i tak dalej, wolałby się regenerować, ale on tam mieszka! Ja powiem wam na przykład, że jak miałem konferencję na Fejmie, to miałem podejrzenia i wtedy jak ktoś miał no to wiadomo, nie mógł się zjawić. Czułem się naprawdę bardzo źle, bardzo źle. Przyjechałem mimo to, bo powiedzieli, że na miejscu zrobią mi testy raz jeszcze, jak wyjdzie, że nie mam to mnie puszczą, jak nie, to trudno i wrócę. I pojechałem jakoś i siedziałem chory na konferencji i przeżyłem.
Jest to też pierwsza sytuacja, że ktoś w historii face to face'ów nie przyjechał.
Ale widzę, że jesteś dość mocno zbulwersowany faktem, że Józefa tutaj z nami nie.
Jak?
No nie ma, no co, wymyśla sobie, że jest chory, to co, to znaczy, że...
Lekko podkurwiła cię ta sytuacja.
Kurwa.
No co, kurwa, no mogłeś...
Ty, powiem ci tak, ty się
Skąd ty jesteś? Z Warszawy jesteś.
nie bój się, bo powiem ci tak, to ci powiem.
Co to za problem przyjechać chorym? No ja ty.
A ja rozumiem Wiewióra. Wiewiór specjalnie z Wrocławia jechał, więc też bym na jego miejscu się wkurzył.
Ja ci powiem tak, jakby była gala i byłby...
Obsrałeś się i tyle.
Słuchaj, obstraj to ty, wiesz co, ale wiesz co najlepsze, ja muszę to powiedzieć, każdy, ale to każdy mój przeciwnik, ja to muszę zrobić taki odcinek, jak dostanie, to muszę zrobić taki odcinek, lekcja pokory od Józefa, k***a. I to będzie tak, że...
Odcinek to sobie wstaw między zębami, k***a, żebyś w końcu normalnie wyglądał.
Zobacz, ale ja akurat...
<laughs>
Dobra, ty, młoda, daj mi dokończyć, bo przez telefon nie zamierzam się przekrzykiwać. Prawda jest taka, że jakbym był chory i 29 to i tak bym wyszedł, bo to k***a, długo nie będzie. K***a. Wiesz dobrze o tym, że K1 to nie jest k***a, twoja płaszczyzna.
Ale czyli rozumiem, że Józef będziesz ostro mielił wiewiórkę w K1.
To...
Oczywiście, ja mu to mówiłem, zresztą jak się widzieliśmy ostatnio, to taki nie był cwany.
No z jednej strony przegrałeś z Alanem w K1, ale Alan to nie jest Józef.
Co? No, przegrałem. Tak, ja uważam, że Alan to jest trudniejszy przeciwnik od Józefa w K1.
No tak, kozak, no kozak jest kozak, kurwa. <laughs> Znaczy, nie chcę go obrażać, bo przychodzi do nas na salę, ale kurwa.
Nie, no, wiesz. K1 to nie jest moja formuła oczywiście, ale wiesz, na Józefa wystarczy.
Ej, Józef,
No dobrze, ja mam nadzieję, że ja jestem tylko ciekawy, co ty będziesz kurwa mówił po walce.
Józef, co sądzisz na temat umiejętności Alana? Bo powiedziałeś, że nie chcesz go obrażać. Czyli jest według ciebie słabszy od ciebie?
A czyli wiesz, powiem ci tak, wiesz, to jest chłopak, który przychodzi tam do nas na salę, więc pewno, wiesz, to tak nie wypada, wiesz, mówić, znaczy, powiem ci tak, kurwa, no nie będę go oceniał, bo wiesz, bo nie mam nic do niego, więc nie będę, a nie chcę mieć, a z nim, wiesz, jakoś nie mam, mówię, normalne relacje mam, więc nie będę go tam oceniał, on walczy jak chce, jak jest dyspozycyjny, to widzisz, potrafi, kurwa, takiego wiewióra, mistrza waszego, kurwa, załatwić latającym kolankiem, kurwa. A ten, no więc dobrze, dla niego
Ostro cię mieli, brata.
ostatnio on mówi, ostatnio jak się na sali z nim widziałem,
Ciekawe jak ciebie by załatwił. Poza tym to było K1, zacznijmy od tego. Więc co z tego, że jestem mistrzem?
no i co, ale wziąłeś, ale podjąłeś rękawice czy nie?
No dobra, pewnie podejmuję, no. Ale ty mówisz mistrza, a mistrzem jestem w MMA.
No to widzisz, no ale...
No to widzisz.
Ma, jak ja się śmiałem, jak się tak kurwa to z chłopakami z zarządem, to ja mówiłem, że tego waszego mistrza, to się śmiali, jak ja mówię,
Stary, nie rozumiem ani słowa, które mówisz. Tylko słyszę k***a, ślinę, która wylatuje między szparę z twoich zębów.
to mordo, to powinieneś mniej tego siuwaksu, co tam kurde wjeżdża.
Serio, słychać wyraźnie tą ślinę, która uderza o słuchawkę. Już sobie wyobrażam, jak leci między twoje szpary.
No to zobaczysz, 29, jak ta ślina nie uderza tylko w słuchawkę, a i też takie dzbany, kurwa.
Nie mogę.
No zobaczę, jak ci tą szparę wyprostuję w końcu.
Ale czemu, ej ty, ej, kurwa, że ty taki cwany był, jak ja przyjechałem ostatnio, kurwa, to tam się ledwo co odzywał.
A po co miałem z tobą gadać?
No a po co, jak bo w dziób byś dostał, kurwa, bo dobrze wiesz o tym, że ze mną
<laughs>
No, tak, tak.
się nie żartuje, kurwa. No tak, no to dobra, no to kurwa, ja mówię.
No, w dziób bym dostał. Taki teraz kozak jesteś za telefonu, kurwa.
Ze mną się tak nie żartuje, ja ci mówię od razu, ja nie jestem, kurwa, wiesz, Ferrari czy kurwa inne, kurwa, że tam sobie wjeżdżać, kurwa, na beret, tylko mówię ci, kurwa, jeszcze konferencja jest przed nami, więc spokojnie, kurwa, spokojnie.
O.
Żeby wtedy był taki, kurwa, taki wybuchowy, no to wtedy...
O. No to zobaczymy, no zobaczymy, kurwa.
Przejdźmy teraz do pytań tak lub nie, czyli do
Mnie to bawi.
No.
najbardziej podkręcających takich intro pytań do tego programu.
No.
I może zacznę na samym początku od Wiewióra.
Szkoda, że oni nie siedzą obok siebie.
I teraz wprowadzam coś takiego, że możecie panowie, jeżeli nie zgadzacie się z jakimś stwierdzeniem tak lub nie, to możecie przerwać partnerowi i na przykład powiedzieć dlaczego nie, tylko że wtedy ta druga osoba nie może mówić, tak jakby nie przerywa nie?
No dobra, wiem, no żeby jakiś ład, no.
Zróbmy to w takiej fajnej, jakby pomoderujemy troszeczkę to.
Dobra. A dobrze mnie słychać w ogóle, czy nie?
Tak. Bardzo dobrze cię słychać. A teraz przejdźmy do tak lub nie. Maksiu, do ciebie. Mam większe umiejętności od swojego przeciwnika.
Tak.
Jestem bardziej inteligentny od Józefa.
Zdecydowanie.
Mam mocniej...
Kurwa.
<laughs> Co, ja nie wiem, co go tak rozśpieszyło.
Czekałem na to pytanie,
Chłopie, jak ty masz, chłopie, jak ty masz większą szparę w mózgu niż między zębami.
czekałem na to pytanie. Dobra, dawaj, niech to dalej marzy. Dobra, ale ty nie wpierdalaj sobie w zdanie, ty.
I do mnie kurwa mówisz, że jestem bardziej inteligentny?
Ej, kasztanie, ty nie wpierdalaj sobie w zdanie, co ty odpierdalasz?
Znaczy mniej. No kurwa się wypowiedziałeś.
No ale ja mogę chyba powiedzieć, nie no chyba Boxdel powiedział.
No to mów, no mów, mów.
Każdy wie, jak on jest inteligentny, no kurwa, no przecież proszę cię.
<laughs> No jak mi się wydaje, że jednak każdy wie, że jestem inteligentny. Boxdel, czy twoim zdaniem jestem inteligentny?
Uważam, że jesteś inteligentną osobą. I nawet jestem ciekawy, czy jesteś na tyle inteligentny, by móc teraz na spontanie stworzyć egzamin inteligencji, tak by sprawdzić inteligencję twoją i Józefa. Jakie pytanie zadałbyś Josephowi, by na przykład sprawdzić jego poziom inteligencji?
Jakie pytanie bym zadał?
I nie może to zakrawać o fizykę, bo wiem, że jesteś w tym kotem.
Idzie duży człowiek i mały człowiek. Mały człowiek jest synem dużego człowieka, ale duży człowiek nie jest ojcem małego człowieka. Jak to możliwe?
Nie słuchałem, weź powtórz jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Idzie duży człowiek i mały człowiek. Mały człowiek jest synem dużego człowieka, ale duży człowiek nie jest ojcem małego człowieka.
No.
Jak to możliwe?
Czyli bękart, kurwa, nie wiem, matka z kim się puściła.
Nie.
Co?
Nie?
Nie, to zła odpowiedź. No spróbuj jeszcze.
No nie, no to mi tylko przychodzi na głowę, bo jak się pierdolnął ktoś z kimś i nie wie, kogo jest dziecko, no to kurwa, <laughs> kto jest kim, kurwa.
Jakieś zero.
Duży człowiek jest matką.
Dobra, dawaj, no.
Co?
Jest matulka.
A, okej.
No dobra, ale jakby zostawmy to w odmętach tego programu. Przejdźmy dalej do naszego face to phone. Mam więcej negatywnych emocji
Ja p***dolę, ominął mnie kabaret.
niż pozytywnych w kierunku Józefa.
No tak.
Czyli teraz już w cię Józef.
No.
Okej. Józef ma
Matka to nie człowiek, dlatego nie załapał. Co ty piszesz, kurwa?
wybujałego.
Zdecydowanie.
W życiu nigdy.
Złomek to jeszcze raz?
Mówię, że w życiu nigdy każdy, kto mnie zna prywatnie, to wie, że ja akurat tak naprawdę u mnie to się nic nie zmieniło, wiesz.
W internecie zdecydowanie wygląda na takiego, który ma wybujałego. To jak się pokazuje, jak się zachowuje, co mówi, zdecydowanie o tym świadczy.
Ale co, czy ja...
Może prywatnie zachowuje się inaczej.
Ale patrz, a teraz mogę się zweryfikować? Ej, mogę teraz się zweryfikować? Mogę teraz się zweryfikować? Mogę, Boxdel?
No weryfikuj, no śmiało, no.
Mhm.
No, to teraz powiem ci tak, jeżeli by tak było, tak jak mówisz, to na przykład byś był to byś wiedział o tym, że ja nigdy jeszcze do żadnego swojego przeciwnika nie zacząłem pierwszy, bez kitu. Ja to tam, kurde, kto by to nie był, nie? I kurwa...
Ale co to ma wspólnego z ego, bo nie rozumiem.
No tak, no bo wiesz co ma ego? Na przykład być jak szmatę, tak jak mi mówił Nowaczkiewicz, że mnie w oktagonie, wiesz, no wiesz o co chodzi.
No może to tak, no ale same dymy nie mają wspólnego z ego.
A ja takich rzeczy nigdy nie...
Co ten program?
Złomek to idealne określenie Józefa.
Zdecydowanie tak.
Nie ma zawodnika w Fame, który pokonałby mnie w MMA.
Nie. Znaczy w sensie, że jest.
Że są.
Są.
Kto jest takim zawodnikiem?
Znaczy wiesz, ja mówię o zawodowcach w tym momencie, nie?
A jest jakiś freak, który mógłby cię rozpierdolić w MMA?
Freak nie, ale są zawodowcy, którzy walczą.
Co ty pierdolisz, bez rękawiczek w klapkach cię jadę, człowiek.
Co?
Kurwa, jak ty ze mną w K1 walczysz, chłopie. <laughs>
Nie, Józef nie trafił jeszcze na dobrego przeciwnika.
Wiesz co? Ciężkie pytanie, bo Nowaszkiewicz wydawał się jednak dobrym przeciwnikiem, więc chyba jednak powiem, że trafił, ale no chyba jednak powiem, że trafił, tak.
Okej. I teraz Józef do ciebie.
Dobra.
Mam większe umiejętności od mojego przeciwnika.
Nie, umiejętności nie mam, większy mam charakter na pewno silniejszy, ale umiejętności nie mam, bo nie ćwiczę, kurwa, i będę szczery, nie? Bo ja naprawdę jestem jedyną osobą, która taką prawdziwą freak fightową, kurwa, naprawdę nie przygotowuje się.
Warunki fizyczne masz przede wszystkim, jak goryl, kurwa, wielkie łapy. Je.
A przed chwilą p***oliłeś, że się rozkodrowałeś, bo zacząłeś trenować. No to widzisz, no to jest właśnie twój stary, to jest twój brak szacunku dla federacji i dla mnie, że walisz sobie melanż z dziewczynami z hotelu, a potem nie pojawiasz się na face to face.
Kurwa. Kondycyjnie po prostu. Ale dlaczego? Ej, dobra, poczekaj, jeżeli już poruszasz federację, poczekaj.
Dostajesz tyle kasy i kurwa nie możesz nawet przyjść na głupie face to face.
Poczekaj, coś powiem, że słyszysz, że to jest coś tam, co powiedziałeś, że dla federacji, co?
Gdzie jesteś z Warszawy?
Że co?
Brak szacunku.
No to teraz coś powiem. Czy federacja może powiedzieć, kurwa, że na przykład moje walki są na tak tragiczne, że kurwa, że ja naprawdę nie mam szacunku do nich?
Ale ja mówię o tym, że ty nie przychodzisz na face to face, na program.
Nie.
To jest brak szacunku.
A to pierwszy raz mi się zdarzyło, ale wiesz co jest najlepsze? Że co innego by było, zresztą nawet organizatorka mi dziękowała, że ja to powiedziałem już wcześniej, nie? Ja to powiedziałem dzień wcześniej, nie? Że jestem...
Kiedy wcześniej? Wczoraj to powiedziałeś?
No dzień wcześniej, tak.
To czemu ja nie dostałem takiej informacji?
I ten... A ja myślałem, że ty wiesz, tylko chuja palisz, ale dobra,
Tego nie wiem.
No czemu nie
ale ten...
Znaczy, ja się dowiedziałem o
przełożyliście tego?
No właśnie szkoda, bo właśnie,
O!
17.
kurde, ja mówiłem, że ja to bym chciał właśnie, wiesz, o co chodzi, żeby było ten. I to nie jest tak, że ja, wiesz, o co chodzi, tylko ja zgłaszałem i ona mi się dziękowała, że to powiedziałem wcześniej, nie?
O!
Że alternatywa.
To czemu ja się dowiaduję, jak jestem już w Warszawie?
Bo mi się wydaje, że Kasia chciała jeszcze, chyba jeszcze dzwoniła do ciebie dzisiaj, żeby spróbować załatwić to, żebyś był.
Nie, to ja do niej od samego rana, wiesz, dzwoniłem, bo ten, zbijałem tą gorączkę, próbowałem przynajmniej.
Nie? Okej.
Dobra, przysięgam.
Jakby już zostawmy ten temat, chyba że ty będziesz chciał tak jakby ciągnąć jeszcze Józefa za język, to nie ma problemu, to jest jakby też twój
No dobra, na razie zostawmy. Na razie zostawmy.
Nie?
argument. Dobrze, idziemy dalej.
Dobra.
To, że wiewiórka jest mistrzem, nic nie znaczy.
Znaczy, no dla mnie to nie ma znaczenia, wiesz, o co chodzi. To nie ma dla mnie znaczenia. Ale tak powiem ci szczerze, że w K1 to dla mnie żadna osoba nie ma znaczenia, czy on jest mistrzem, czy tam kurde tego, bo to jest tak, że możesz być kurwa kotem, ale K1 to jednak to jest K1 i to jest coś takiego, że albo jedna, albo druga strona, wiesz, co chodzi, kto będzie sprytniejszy. Więc tu jakby jest 50 na 50, zresztą nawet chyba, nie wiem, czy chyba bukmacherzy nawet to chyba zauważyli, tak?
Okej. Okej. Wiewiór to głupek, który udaje mądrego.
Nie, ja to bardziej to traktuję jako, kurde, każdy ma jakąś tam swoją, wiesz, postać, kurde, tego i kreuje. Ja to nie będę oceniał, bo wiesz, głupek, ale powiedziałem, a ty nie słyszałeś do końca, powiedziałem, że jesteś ale pozytywnie.
A przed chwilą mówiłeś co innego.
A to, że tam masz jakąś taką swój wizerunek, ja nie będę oceniał, to tak samo jak ty byś powiedział, dlaczego ty, no nie wiem, nawijasz o tym, albo robisz to i tamto. Wiesz, no to jest bez sensu, bo to jest tam gdzieś każdy jakiś cel obrał.
No ale wyśmiałeś to, jak powiedziałem, że jestem inteligentniejszy.
Bo ty powiedziałeś inteligentniejszy.
Tak.
Okej. Ronaldinho to mój ulubiony piłkarz.
<laughs>
Oczywiście, oczywiście, ja to trzeba kiedyś... Powiedz mi, Boxdel, czy kiedyś nie oglądałeś w domu filmików i nie szedłeś na boisko robić to samo co on? Kurwa, powiedz to.
Dla mnie Ronaldinho
Ja powiem więcej, ja nawet uważam, że Ronaldinho promował najlepsze lejsy, jakie wyszły, czyli te zielone papryczki. Bardzo smaczne lejsy, panie Ronaldinho, jesteś świetny do dzisiaj dla mnie.
to autorytet za mało lata, więc
No tak, ale ja mówię za mało lata, przecież w piłkę nie gram, stary.
Byłem fanem.
Przecież w piłkę nie gram teraz, no to wiesz, za mało lata mówimy, nie?
Nawet w ogóle podejrzewam, że wielu ludzi kochało Ronaldinho, nawet tych, którzy nie grali w piłkę, bo po prostu był to Ronaldinho.
No tak, no stary, no, tam wiesz, nie, co można było o nim pierdolić, wiesz, nie? Może i kurwa tam prowadzi swoją karierę, ale no takiego drugiego człowieka to raczej wątpię, żeby kurwa był.
Coś w tym jest. Dobrze, lecimy dalej w takim razie teraz do pytań merytorycznych.
No.
Joseph, Wiewiórka na swoim Insta Stories powiedział, że będziesz miał prostowane zęby. Jak byś mu na to odpowiedział?
No to spoko, to zaoszczędzę, kurwa, chociaż ty.
<laughs> Ale widzę, że k***a, dystansu nabrałeś, bo wcześniej to się strasznie odpalałeś, jak ktoś cię o te zęby wyzywał.
<laughs> Nie, ale wiesz co, bo ty to mówisz, ale coś powiem, ale coś ci powiem, ale nie, bo ze smakiem to mówisz, nie? Słowo debil, kurwa, to na mnie działa jak płata <laughs> na byka.
To debilem jesteś. <laughs>
No, to kurwa zobaczymy, kto jest większy, kurwa, ty.
Ale ten, w Gołcach jak typiara cię ten, od zęby ci wyzywała, złomkiem cię nazwała, to kazałeś przepraszać, nie? Było coś takiego.
Ale nie, ale bo widzisz, ty nie jesteś wtajemniczony, ja tego nie mogę, bo nie chcę zdradzać kulis, ale ten, Boxdel wie o co kaman, ale ten, ja nie chcę zdradzać tego, niech więc zostanie tak jak będzie.
No ale ten, ogólnie jesteś taki zazwyczaj, że się spinasz, nie? Nie masz takiego dystansu.
Ale byku, a powiem tak,
Znaczy patrz, teraz jestem właśnie zdziwiony, że tak z dystansem do tego podszedłeś, ale na przykład jak...
ty, no bo powiedziałeś, że będzie prosto, ale...
Skończę, bo jak na przykład ten, jak Koro freestylując powiedział, żeby ten, że Edzio bez TikToka byłby tam, gdzie ty bez Malika, nie?
No. Ale co powiedział? Co powiedział?
To ty się tak wchułeś, jakby, nie wiem, ci matkę obraził, no.
No. Ale zobacz, ale to teraz mylisz ten, a po pierwsze, że ja tego gościa nawet nie znałem, nawet nie wiem, kto kurwa był.
No ale chłopie, to freestyle był.
I słuchaj, posłuchaj, teraz druga opcja jest taka, wywołujemy do tablicy, a ja jestem kurwa człowieku paręnaście metrów dalej, no to co?
<laughs>
A teraz załóżmy, teraz ktoś na przykład na ciebie wjeżdża, to zlewasz to czy jak?
No jakby ktoś bez freestylu na mnie wjechał, to bym to zlał, bo to jest freestyle, chłopie.
Ale akurat Wiewiór tutaj z freestylem bardzo trafne to było, wydaje mi się, nie mam ambiwalentne podejście do Józefa, bo z jednej strony Józef jest takim śmieszkiem, który wydaje się, że ma sporo dystansu, a z drugiej strony Józef czasami się za mocno spina, tak jak spiął się właśnie wtedy skoro.
Ja go nie znam, on mnie nawet się znał.
Poza tym on nie powiedział nic takiego nie wiadomo jakiego złego, nie?
No nie powiedział.
Nie obraził cię jakoś, nie wiadomo jak, tylko powiedział, żeby...
Ale używa, czy wypowiada się na temat kogoś, kogo kurwa nie zna, czy inaczej, gdybym ja go jeszcze znał i wiedziałbym, że gdyby to był Edzio, to mógłbym to bardziej, bo dla mnie Edzio, no gdzieś tam kurwa na tym TikToku, to gdzieś go tam widać i tak dalej, a ten to tak naprawdę idzie jego patentem teraz.
Aha. Aha. A, bo czy jak...
A, czyli, czekaj, czy on twierdzi, że Koro idzie patentem Edzia, bo Edzio freestyluje na TikToku? <laughs> Dobra, nie rozumiem.
Teraz to jest to samo jak na przykład załóżmy, na przykład ktoś znajomy do mnie powie czarku, ja z bekę se z tego skręcę, nie? Ale załóżmy typa nie znam i ktoś do mnie mówi, ty czarku, to wiesz co jest wtedy?
No da, no wiadomo, że wiadomo, że między znajomymi jakby się...
No ale mordo, no ale to widzisz, ale to już nie rób, nie szukaj tam drugiego dna, nie szukaj tam drugiego dna, tylko kurwa, ja ci powiedziałem właśnie co
Chłopie...
Ja chciałem powiedzieć, że na nikogo nie wolno mówić takich rzeczy. C-word jest olbrzymim faux pas, bardzo brzydkim słowem i mam nadzieję, że nigdy Joseph nie został tak nawet żartobliwie przez kogoś nazwany, bo mi serce pęka. Kocham cię, Twitch.
Dobrze, lecimy dalej. Maksiu, teraz do ciebie.
No. A czy ja? Chyba nie, do mnie miał być, nie?
Tak, ale teraz jeszcze jedno pytanie do Maksiu.
No.
A, dobra, no.
Ostatni nokaut Alana na tobie zrobił się mocnym wiralem w internecie. Jak ty sam oceniasz ten knockout? No i też, czy z biegiem czasu w ogóle żałujesz, że
Wiesz, nie żałuję, bo zawalczyłem, może...
zebrałeś jakieś doświadczenie, tak?
Tak, wiesz, nie wygrałem, ale nie ma co żałować żadnej walki, moim zdaniem.
Stałeś się wiralem w sumie.
To jest w ogóle złe podejście, żeby żałować walki, tak?
Można traktować to jako takie ekspowisko trochę.
Idę się bić, tak. Można żałować co najwyżej błędów, które się popełniło, ale samego wzięcia walki uważam, że nie powinno się żałować. Idzie się po to, żeby się bić i są różne walki, czasem się wygrywa, czasem się przegrywa.
A czy jesteś zdania, że w oktagonie zbiera się największe doświadczenie, tak jakby? Że to tam jest ten taki największy exp po prostu? Bo niektórzy tak mówią, że...
Ciężko mi powiedzieć, nie? Nie, wiesz co?
Wiewiór jest giga hot? Aleksandra, to zrób mu loda, a nie ma dziewczynę. Potem k***a, po chuj ty przychodzisz na czat do mnie pisać mi, że wiewiór jest giga hot. Aleksandra, napisz do niego na Instagramie, jak się rozwiedzie z kobietą i tyle.
Uważam, że byłoby tak, gdyby walki na przykład były co miesiąc, nie?
Jest. Dobra.
Jakbyś walczył co miesiąc, no to faktycznie ten największy progres byłby od walki w oktagonie.
Okej.
Ale jeśli walczysz, nie wiem, 3 razy w roku, 2 razy w roku, no to to nie jest na tyle częsta rzecz, żeby dała ci taki progres, nie? Jak treningi.
No dobra, twój progres w fizyce?
Kurde, no chuja, nie? Przestałem nagrywać, no bo zacząłem o ten, jeden TikTok <laughs> wychodził za długi, odkładałem na
Czemu? Zacząłeś chlać.
Rozmawialiśmy o tym na podcaście też wczoraj.
potem, na potem, na potem, jak się już zrobiło z tego dłuższy czas, to już znowu odkładałem.
No i straciłeś regularność.
Znowu, no właśnie, no muszę wrócić, nie?
No i co ty kurwa tutaj?
Ale też ostatnio jednego...
Obiecaj mi, stary, że jutro wrzucisz TikToka fizycznego.
Jutro?
Ej, czekaj, jak to się nazywa?
Obiecaj.
Prostrekrynacja? Prostrekrynacja, tak?
Dobra, wrzucę. Tak, prokrastynacja, prokrastynacja.
<laughs>
Ale wiesz, że ja to samo mam. <laughs> Odkładanie rzecz, kurwa, się na ostatnią chwilę i na potem.
No widzisz.
Ostatnio o tym właśnie, kurwa, przeczytałem.
To przynajmniej w jednym jesteśmy podobni.
Dobrze, Joseph, lecimy teraz do ciebie.
O ty rasisto! Co ty mówisz, kurwa?
Wielokrotnie podkreślałeś, że jesteś prawdziwym freakiem i nie przygotowujesz się do walk. Powiedz mi, jak jest z tą walką, bo rywal jest, no nie ukrywajmy, o wiele bardziej wymagający.
No to ja ci powiem, no to wystarczy zapytać Krychy, Anzora i tak dalej, bo Krycha wcześniej ostatnio o mojej walce bardzo, <laughs> bardzo chętnie się wypowiedział, że mnie raz tylko na sali widział i że robiłem zdjęcie.
To ja, Joseph, zapytam inaczej.
Człowieku, no to było... No.
Musisz odpowiedzieć twierdząco tak lub nie. Czy przygotowujesz się do tej walki?
Dobra, no. No nie.
No a przed chwilą mówił, że a nie, bo mówił, że trenował z tymi, z dupeczkami. Ale ja myślę, że leci.
No.
Że wiesz, że tak gada, że wiesz, że potem, że nie jak Ferrari będzie, nie?
No.
Nie trenowałem, przegrałem, bo nie trenowałem.
Stary, ale ja nigdy, ale zobacz, że ja nigdy się nie zasłaniałem tym. Nawet jak było gorzej, to jest
Bo
Bo wszystko wygrałeś.
pozytywnie.
na razie nie przegrałeś.
Bo wszystkie wygrałeś.
Chociaż ta pierwsza walka to tam taka, wiesz.
No ale i zobacz, i zobacz, i te.
Dlatego jutro będzie top podcast dwóch crashów, ale ty wiesz, że ja i Wiewiór nawet do siebie podobni nie jesteśmy ani z charakteru, ani upodobań życiowych, ani z wyglądu?
I widzisz, ja zobacz, nawet tego kurwa dzbana nie lekceważyłem go, nie cisnąłem go, kurwa, nie cisnąłem, z nim nie szedłem, bo ja mówię, MMA to jest tak, że nawet szczur cię może przewrócić, rozumiesz?
No.
I gdzieś tam przeleżeć. O, wystarczy tylko, żeby jakieś tam pojęcie mieć. A wiesz, to, że tamten, on leżał, nawet nie zadawał uderzeń, on tylko leżał, więc to w ogóle ciężko nazwać walką, nie?
Co?
A ten, no, bo to wiesz, że jak przewrócisz, ty dobrze wiesz, bo jesteś parterowcem, to dobrze wiesz, że na przykład nie jest punktowane same przewrócenie bez jakby aktywności z góry, tak?
No tak. Kiedyś było punktowane, teraz się to zmieniło i na przykład nawet jak się kogoś wywróci i ten z dołu zadaje cios, a ten z góry nie, no to jest punktowane dla tego z dołu.
Nie.
A, no to nawet nie wiedziałem.
Nie ma donate'u, więc jej
No, więc wiesz, tutaj powiem ci, K1 to jest takie 50 na 50, wiesz, nie? Ja mówię, ja nie będę mówić, jak szmatę, coś tam, wiesz co chodzi, bo ja znam życie, kurwa, 30 lat prawie, kurwa, i wiem jak jest, kurwa, wiesz.
30 lat masz? O kurwa, nie wiedziałem, że ty taki stary jesteś.
A ty jaki rocznik jesteś?
Ja jestem 9-9.
Co ty masz, stary, do tego wieku? Nie? <laughs>
<laughs> A bo chcesz też, kurwa, 30.
No ja też za chwilę trzy dychy, kurwa, ja już jestem stary chuj.
Stuletni gówniarz.
<laughs> Kurwa! Dobra, panowie, no co, no jakby przez telefon też nie będziemy eksploatować wszystkich tematów, bo przed nami jeszcze...
Ej, a poczekaj, jeszcze coś chcę zapytać, Konferencja kiedy jest?
No dawaj, dawaj. Tydzień przed galą.
Tydzień przed galą, okej.
Tak.
A tam jeszcze jakieś będą te cage, nie cage?
Ale równo tydzień przed galą, w piątek?
No, damy wam informację, bo termin jeszcze nie jest jakby potwierdzony, ale będzie gdzieś tam w pobliżu gali.
A.
Nie? 5 dni do gali, 4 dni do gali, zależnie od tego, kiedy to zrobimy.
Mhm. A no tak, bo teraz, no tak, pojedyncze te konferencje, więc jakby tego. No szkoda, że nie zostało to, że nasz panel, chciałem powiedzieć, kurwa, ten, że nasze
Tak.
Face to face.
te face to face, no nie zostało przełożone na jakiś inny dzień, bo ten pewno też on tutaj dojeżdża, bo nie jest z Warszawy, więc pewno chciałem teraz, wiesz, podrzucić pomysł, że na następnym, ale on nie będzie teraz jeździł specjalnie, żeby tego.
Panowie, będziecie mieć na pewno okazję jeszcze ze sobą porozmawiać. No co, no do face to face'a zaproszę cię na konferencji, no bo tutaj to będziesz face to face z duchem, jakby
Wypłoszy ich, wypłoszy. Koniec, koniec. Szkoda, szkoda.
Z cieniem,
Myślę,
jest to
walka z cieniem.
że był większy potencjał, kurwa,
fizycznie niemożliwe.
Mgły.
Możesz sobie, nie wiem, pierdolnąć walkę z cieniem, jak
niewykorzystany, że nie przyjechał.
<laughs>
chcesz, ale uważam, że to może być lekka żenada.
Nie czuję takiej potrzeby.
Dobrze, więc tak, dziękuję ci, Maksiu, a ja zapraszam Filipa Zabielskiego.
Dzięki.